Wiecie, tamta dedówka mnie jakoś mega bardzo nie boli, bo no straciłem Alickę tylko tak naprawdę, no i reszta to nic nadzwyczajnego, parę medów. Na zupku mi jakoś mega nie zależało akurat. Wolę mapelki. Aczkolwiek no... Sieeema, unturnedowwe świry. Ostatnimi czasy, zamulając samemu, mniej więcej koło drugiej w nocy, zastanawiałem się, czy o tej porze będę w stanie znaleźć wanilkę w Uncie, która będzie aktywna i będzie tam chociaż kilka osób. Pomyślałem sobie, że jeżeli taki serwer znajdę i będzie aktywny w nocy, to w dzień powinien być tym bardziej. I uwierzcie mi, ja sam byłem w szoku, ale znalazłem. Znalazłem aktywną wanilkę o drugiej w nocy. P I, normal, co prawda tylko pierwszoosobowa, ale poszedłem. Zrespiłem się przy jakiejś farmie, ogarnąłem mastera, wszystko to co widzieliście teraz w tle, wybobiłem jakichś dwóch typa i miałem początkowe itemy. A skoro gameplay już w pierwszych minutach układał się tak pomyślnie, to stwierdziłem, że zostanę dłużej i zobaczymy, co da się zrobić dalej. I tym razem totalnie sam. Od początku do końca, co ostatnio jest rzadkością, ale się udało. Więc tak, zacząłem od pozbycia się tych dwóch gości, którzy tutaj byli, że tak powiem. A, i wpadło mi z uwagi na to trochę skrapa. W każdym razie patrzcie, jaki ze mnie pros i jakie mam E Q startowe. Szybka akcja. Miałem mastera, którego zlutowałem po prostu tam z farmy. I tyle. No, więc tak, zgarnąłem trochę lutu na start i idziemy zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek będzie się dało na tym serwerze zrobić. To jest taka jednorazowa przygoda. Dobra, mam tam na górce jakiegoś typa, który mnie widział. Jak mnie zobaczył, to się schował do tyłu. Oj, oj, cała ekipka mnie podjeżdża. Oho. Nie. No nie dało się, moi drodzy, nie dało się. To co, pewnie myślicie, że to był ten najlepszy start na wanilce. No nie do końca. Najlepszy start tak naprawdę zaczyna się w tym miejscu. Znalazłem sobie autko na Stratfordzie, wziąłem je, pojechałem na Alberton, a potem na Prisonkę. Dobra, jestem na Alberton, spróbuję ogarnąć, czy uda mi się tutaj jakiegoś gaskana załatwić, bo to by mi bardzo dużo ułatwiło i mógłbym sobie po prostu śmigać po mapie w poszukiwaniu lootu. Dobra, jedno wielkie gówno, nic totalnie tutaj nie było, więc płynę sobie na więzienie, może ogarnę jakąś pompę, bo potrzebny by był gun, bo bez guna to ani rusz w ogóle, żeby cokolwiek tu zrobić. Okej. To było szybkie akurat. Zajebiście. Tyle mogę powiedzieć. Nie, żartujesz sobie. Dobra, no nic, mam tyle ile mam i po prostu biorę tą pompeczkę i lecę jeszcze tutaj na Alberton i biegnę na Milkę. Dobra, nie marnuję czasu, bo tutaj naprawdę nic nie ma, nie ma lepszych ciuchów. Chciałem jakiś plecak po prostu ogarnąć na szybkości, aczkolwiek nie ma takich cudów. E, bo wydaje mi się, że tam ktoś będzie biegał. Tutaj na moście chyba nie... Jest ktoś na moście, jest ty, jest typ na moście. I jest wygirowany prawdopodobnie.
O kurwa, oni mają timberkę. Maple. Nara. O ja pierdolę, ty. Dobra, trzeba tylko coś z mega zrobić. Boję się, że zaraz jakoś szybko wrócą. Więc do it fast, Jaro. Yy, ja to w ogóle się już troszeczkę zestresowałem. Dobra, nie chcę nawet wiedzieć, co miał drugi na sobie, bo prawdopodobnie obaj ci goście są tak samo loaded. O ja pier... O stary, on miał sticky, rozumiesz to? Dead? Mega mnie teraz agruje. Leży. Dobra, zróbmy tego mega. Dobra, mega dead. Adaptywka. Spoko. Nie no, jest lekutka panika, wiecie, bo to jest mnóstwo itemów. I wy się nie dziwcie, że ja lekutko panikuję, ok? Dobra, anyway, tutaj jest tyle stuffu, którego ja nie pozbieram nawet, bo nie mam jak i gdzie. Dobra, ta timberka i ilość hajkala, jaką mam, nie mam pojęcia, czy to wystarczy na, na zrajdowanie jakiegoś woodwalla. Zrajdowałbym nawet jakąś baskę małą z drewna dwa na jeden, byle się w takiej zabunkrować. Wait, czekaj, bo tutaj spadł drop i nie powiecie mi teraz, ja ten drop słyszałem w momencie, kiedy byłem na moście. Dobra. Dobra, ciekawostka, widzę typa. Widzę typa tutaj na mieście. On nie jest solo, ich jest z dwóch. Dobra, zepsułem już to. <laughs> Już to zepsułem. Boże, bez scope'a przecież z mapla się nie da. Dobra, jeden z nich się tam skrada pod górkę. Padł. On był solo, czy był z kimś? Ale ten typek też był chyba full, co? Ja pier... Co? No, szkoda tylko, że deton, nie wiem, nie masz jeszcze na sobie, gościu. O! O! Oli... Ej, co jest? Drop! Oni mają to z dropu. Nie umiem strzelać. Nie no, tak dobrego startu, jeżeli chodzi o ilość... I to jest full vanilka, moi drodzy. To jest full vanilka. Jeszcze widzicie, first person normal, tutaj nie ma nic totalnie. To jest tak wanilkowy serwer, że bardziej wanilkowego w życiu nie znajdziecie. Okej, myślę, że w ogóle zamiast budować yy, bazę, że tak powiem, w czyjejś bazie, to od razu zajmę się budową swojej i postawię ją gdzieś tutaj.
Wow, że ja mam całą cekę skraftowaną, to jest pojebane. Dobra, pro, mamy skraftowaną pierwszą szafkę, szafencję. A trochę tego jest. Chociażby te wszystkie granaty i explo, ja pierdola. O, ma nokto nawet na sobie, no proszę. No proszę, idziemy. Idziemy zawalczyć. Pobiegł za dom. Czy on widział mnie? Widział kogoś innego? To tak nagle strasznie... Straszną cofkę zrobił do tyłu. Leży. O kurwa. Drugi. Padł. Yy, gówno mieli. Anyway, dobra, tutaj są jakieś ciuchy i tam... Dobra, tutaj się typ skrada. Przy tym domku, tak totalnie by the way. Tu jest full stuff. Tu jest naked. Miałeś jakieś żarcie? Siema, next one. Dobra, powiem tak, zgarnąłem już dosłownie wszystko, co się z tych typów tylko dało. Jest tam jeszcze jeden i kusi mnie on, ale aj, no nie wiem, no nie wiem. Patrzcie, jakie tu P V P! Ty, to są full staffy w Nocto. Nie, no nie, idę się najpierw odłożyć na bazę. Ja, pi- przecież ten serwer jest świetny. Koła, blowtorcha, kardziaka trzeba odłożyć, szczurową broń też trzeba odłożyć. Drugiej kobry możemy odłożyć tylko ammo, ammo do pompy, kobra. Okej. Są ekipa wygirowanych typów jest tam za bazą i nie wiem, czy to jest ich baza. Ale gówno. O kurwa! Co? No to się trochę przejechałem, co? Niezła randomowa deduwa w plecy. Od random typa. Straszna głupota, ale ja nie spodziewałem się, że mi na plecy nagle wbiegnie jakiś typ. No nic no, straciłem seta. Anyway, myślę, że po prostu sobie na ten moment pójdę na baskę i lognę. O, zostawił coś ze mnie? O, zostawił. <laughs> Patrzcie, jaki setup dojebany zostawił. Ja tak na poważnie myślę, że idę na baskę i lognę, ponieważ jest godzina trzecia. Ja jak tutaj wbiłem, to na serwie i tak było dwanaście trzynaście osób, dlatego tu przyszedłem, miałem ochotę sobie pograć chwilę w nocy. I patrzę, wanilka. To prawda pierwszoosobowa, a nie trzecia, ale mówię, no dobra, wejdę, zobaczę. No i start był fajny. No nic, ja sobie logam. Wydaje mi się, że jak na godzinkę gry tutaj, to i tak logam z fajnym E Q. No gdybym oddał, nie oddał tego seta, to by było fajnie. No ale to było takie coś, to były tak randomowe plecy. No cóż, zdziwiłem się i tyle, no, unlucky. Dobra, do zobaczenia rano.
Siemanu, kulano. Wracamy na serwer z samego rana, tak jak wam obiecałem. A co najlepsze, nawet nikt mnie nie zrajdował, więc jak to mówią, życie jest piękne. Dobra, klejmujemy sobie beda, wszystkie itemy, jakie są ważne, zostały przeze mnie właśnie odłożone. By the way, teraz dopiero zwróciłem uwagę na to, że w bazie koło mnie są lokery, których totalnie nikt nie rajdował. Lol, biorę to. <laughs> Oczywiście, że dobiorę. Cobra Box też się może przydać. Dobra, to jest jakiś życiowy fart, ale wszedłem sobie tutaj na milkę i znalazłem dwa boksy czterdziestki. Przypominam, to jest serwer normal. W każdym razie zrobiłbym sobie mega. Zawsze jest jakaś tyci, tyci, tyci pęka. Szansa na to, że poleci to deto. Dobra, myślę, że można spróbować tak zrobić i po prostu wybombię go. Dobra, mega zrobiony. I ten lód nie jest zaskakujący. Dobra, no cóż, niestety na milce brak słodkości, więc wracamy na bazę się odłożyć. Dobra, dostawiłem trzy szafy. Niezłe mam wyjście z bazy, co nie? Też mi się podoba. A odłożyłem sobie tutaj większość luciku. Śmieci mogę już wyrzucić. Dobra, mam rozkminę. Tutaj naprawdę może się Scofield zrespić? No i robimy sobie grubego. No, nara. No nie, w sensie Alicka poleciała. I to jest akurat fajne, ale tak poza tym... No grip, dobra. O, rozrespił się tutaj lód. Poleciał mi chevron scopik. A to akurat spoko sprawa. Powiem wam, że wyjątkowo biegam na tym nowym Nocto, bo skoro ja mam... To nowe Nocto w Uncie jest fajne, ja wiem, że to już było dawno temu, ale ja jestem i tak już przyzwyczajony do korzystania z gammy i to się raczej nie zmienia, no bo Nocto jebie po oczach. Nie no, widowcy Milkę już ktoś chyba zaczyna lutować, bo jak coś wchodzi coraz więcej ludzi na serwer, bo już się robi taka bardziej przystępna pora się robi. Nie no, jest tutaj takie gówno, że aż nie mogę na to patrzeć i idę chyba z bomby na most. Wow, mamy nasz pierwszy locker, e, więc można powiedzieć, że uczyniamy tutaj malutki progres. Pewnie będę musiał nastakować tych lockerów tutaj w tej mojej małej klitce, ale no, nieważne. Ogarnąłem też jeszcze barelkę do mapla, bo ja jestem największym fanem barelki, więc pozdro z fartem. I mamy full mapelka odłożonego na potem, na jakieś tak zwane dymy. Dobra, wszedłem do banku i znalazłem to. Na jednym wejściu. To jest pełno ammo. Dobra, ja ogólnie bardzo lubię wanilki. Dobrze wiecie o tym, że wolę grać na wanilkach niż na normalnych serwerach. Aczkolwiek jedyne, co mnie wkurwia, to to, jak duży procent żarcia, który tutaj na wanilkach znajdujesz, jest zepsuty. Ta baska tutaj na górce na przykład wygląda obiecująco, bo ma trochę metal wall, jak widzicie. A tutaj ktoś se próbował chyba podglądać. Dobra, gówno tu widać. Aczkolwiek, no, no wygląda obiecująco, tutaj dużo mówić. Ma bardzo dziwne wejście w ogóle, co to jest? No nie wiem, ale to jest jedna z większych baz, która jest tutaj niezrajdowana. I cyk, moi drodzy, dostawiamy kolejne dwa lokerki. A rozwój, to jest rozwój. Oho, pierwsza wiadomość na czacie od momentu, jak wszedłem na ten serwer.
Dobra, sto procent Milka jest znowu looted. Jest tutaj jedno wielkie gówno. O kurwa, pa. W końcu ktoś przyszedł. Siema, to ty mi kradłeś lód? Nie wiem, ale chłop miał timberkę, kobrę, scrap, ciuchy. Chłop miał wszystko. Cokolwiek to był. Nara. <laughs> Dobra, mam full E Q typa, więc od razu zawijam lotę na baskę, bo nie ma co tutaj dłużej siedzieć. Ciekawe kto to był, nie wiem, aczkolwiek <laughs> unlucky. Kurde, no fajne ity spadły z typa i w ogóle mam dużo fajnych itemów. Dobra, dokraftowałem jeszcze kolejne dwie ceki, cekusie. O, ciekawostka, tam jest jakiś typo. Możemy lekutko podraszować. Co? Okej, to było dziwne. W sensie, dobra, może nie takie dziwne. No widział mnie, wywalił mi bombę, nie wiem. No może jak widzę, o ile mi skille spadły, to mam ochotę się popłakać. <laughs> Krótka piłka, albo się uda, albo się nie uda. To może w końcu paść? Wytyfy? A gówno miał. No nie wiem, szukam go od paru minut, ten typ od z moimi itemami, co mnie zabił, gdzieś totalnie wyparował. Nie mam pojęcia, w jaką stronę on mógł pobiec. Wiecie, tamta dedówka mnie jakoś mega bardzo nie boli, bo no straciłem Alickę tylko tak naprawdę, no i reszta to nic nadzwyczajnego, parę medów. Na zupku mi jakoś mega nie zależało akurat. Wolę mapelki. Aczkolwiek no... No lekutka lipa wam powiem, bo żeby ponaprawiać mapla, to brakuje mi expla. Expla? Expa. Dobra, teraz chociaż będę posiadaczem mapla na osiemdziesiąt procent i to mi się podoba. Tak to powinno wyglądać. Fantastycznie. No i patrzcie, i akurat teraz, kiedy ja sobie chilluję, chłop przebiega koło mnie i mnie wali w bombę z boku. Ja pierdola, dobra. Respię się zaraz na homie, patrzę, w którą stronę on biegnie na devcamie i łapię gościa. Łapię, bo teraz się już zdenerwowałem lekutko. On mi zbiera co do itemu w ogóle. Biegnie, leci tam. Dobra, on może mieć bazę gdzieś tam na cape'ie. Znaczy nie na cape'ie, tylko... Czy to jest Cape Rock? Tak, to jest Cape Rock, nieważne. Biegnie dalej, biegnie za cape'a. Dobra, tutaj był niezagrowany zombiak. Więc to nie mógł być on tutaj. Tu żadnej bazy z tyłu na wodzie nie widzę, więc na dziewięćdziesiąt procent już wiem, gdzie jest jego baza. Jest to baza z drewna cała. Gość na dziewięćdziesiąt procent mieszka w tej bazie. Padł? Kurwa, nie teraz. Dobra, marnuję tego meda. Fajny secik masz. Myślicie, że się zmaduje i szybko wybiegnie z bazy drugi raz? Jest na to jakaś szansa, nie? Dobra, no nie wiem, typ nie wychodzi. Więc nie wiem, czy jest w tej bazie, czy go nie ma. Zastanawiam się tylko, czemu na latarnię szedł. Czy on to lutuje? Czy co? Nie wiem, w każdym razie idę odnieść seta. I tam typ ścina drzewa, co jest?
Z kozackim setem, ale miał dużo itemów. Dobra. Stary, miał dużo... O kurwa. Wiecie, co wam powiem, moi drodzy widzowie? <laughs> Nie uwierzycie, w co się stało. Ja się zastanawiałem, czemu to nigdy nie ma więcej niż dwunastu osób, skoro to jest w sumie fajny serwer, nie? Teraz skapnąłem, <laughs> że on ma maksymalnie dwanaście slotów. <laughs> No to to jest jednorazowa przygoda raczej. Nie no, ale powiedzcie mi, <laughs> kto ustawia dwanaście slotów na serwer? Jak ja się miałem tego spodziewać w ogóle? Nikt tak nie robi. W ogóle chciałem pójść A F K, żeby sobie zrobić jedzenie. Teraz się boję iść A F K, bo ja już nie, nie wrócę na ten serwer. <laughs> Dobra, ale tak szczerze, <laughs> pomimo tego, że tam było dwanaście slotów, to dałem szansę, okej? Jak już zacząłem, to trzeba było skończyć. Drop w ogóle leci. Nie wiem, czy już gdzieś spada, czy będzie dopiero spadać. Mam nadzieję, że będzie spadać gdzieś tutaj. To byśmy się przyczaili na dropka. Jest jakaś szansa na to? Widzę już mojego ulubionego przeciwnika. By the way, drop już spadł na sam dół. Dobra, albo to nie był on, nie wiem. Um, dobra. Auk to... To. Dobra, Vipery w sumie mogę wziąć. Skrap jest przy... Nie, no co jest na tym czacie? <laughs> Miał mnie nikt nie znaleźć. A, no aż dwóch mnie znalazło. I aż dwóch pisze mi się Maretu. <sighs> Gone wrong. Granko gone wrong. Dobra, guys, siema, miałem lekutką przerwę. Ogarniałem sobie żarcie. Ziomek, z którym najwięcej walczyłem... Słyszałem strzały? Pojebany, nie wiem. Ziomek, z którym najwięcej walczyłem, lognął, więc mój oponent, że tak powiem, poszedł sobie z serwera. Mam nadzieję, że znajdą się coś inni oponenci. No i mam nadzieję, że znajdzie się w końcu Deto! Deto! Uuu, Deto! Nie no, już powoli pierdolca dostaję, jakby, no nie wiem, gramy na P I, mapie, na której są tak naprawdę dwa najlepsze militarne spoty, gówno dropi, na dodatek na moście nie ma zombie, bo ktoś się sklirował. E, w ogóle jak zraczę, to sorry, e, Killcounter na tym zupku pokazuje, jak bardzo mało z zupka gram. Widzicie? Mówiłem wam, że milka będą. Ty, a drugi robi mega! Przecież to jest idealna okazja. Obaj dead. Nara. O, tak coś czułem, że to na tych Polaków trafię. Dobra, gruby, mam nadzieję, że oddasz deto, bo jak nie oddasz deto, to się zdenerwuję lekutko. Dobra, co goście mieli? Oj, stary! <gasps> Pa, jaki mapelek już fajnie ulepszony.
Prosuwa. Dobra, już widzę, że tam nie ma deto. Spoko, ale jest kolejny granat za to. Drum! Dobra, dobra, ej, w sumie dobry, dobry, dobry drop z mega, aczkolwiek to nie jest wciąż to, co, czego oczekiwałem. A tutaj chłop ma drugi full set. Drugi mapel, high caliber, medy. Wszystko fajnie, dużo itemów, bardzo dużo nawet bym powiedział, ale still brak deto. Still brak deto. Dobra! Chłop z full staffem tutaj na mnie wybiegł z czymś takim, co? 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 Stary, co? Ja to shadowplayuję, mam shadowplaya? Mam, będziecie mieli tego killa. Ja pierdolę, co? Alicka! To była Alicka, gdzie jest Alicka, kurwa? Co się stało? Co się kurwa stało? Dlaczego chłop miał na sobie tyle? Box high calibra jeszcze, ja muszę to jakoś wziąć. Dobra, nara! Co się stało? Dobra, mam do powiedzenia tylko tyle, ta wanilka jest... Jest popierdolona. Jest popierdolona. Jestem w ciężkim szoku. To myślę, że pewnie da się usłyszeć, ale kurwa no. Ludzie, ludzie, przecież oni ty sypnęli tyle itemów, wszyscy razem wzięci. Święta, pierdolone święta. Serio jestem takim gównem? Dobra, zabiłem go na szczęście, jak uciekał. Czy przyszedł z jakimś nowym gunem? Nie. Dobra, git good. On tutaj jeszcze chyba coś zostawił, bo obsrał zbroję, jak mnie zobaczył. Dostałem plecy z Silenced Mapla. I see, I see. Dobra, to był typ z pleców. Dobra, nie wiem, spadam na razie się odłożyć. Bo jest lekutki przypał i tak mam tyle itemów, że ja pierdolę. Boję się tylko o to, żeby typ mnie po prostu nie szukał. To był jakiś chłop z full staffem, drugi raz. Znaczy inny typ z full staffem i zastanawiam się, czy tutaj po prostu jakieś koksy P V P nie biegają. A, typ z chainsawem biegnie. Idziemy po niego. To się może dla mnie źle skończyć zaraz. Ale muszę każdego łapać, kto tylko mi ucieka z jakimś lutem. O, widzicie? Widzicie? Jakbym go nie zabił, to co bym stracił, kurwa, widzicie? Ah, dobra, udało mi się wrócić znowu z całym pełnym eku. O Jezusku. O Jezusku. I tak naprawdę jeżeli chodzi o pierwszą część grania na tym P I, to by było na tyle. Miałem naprawdę bardzo dobry i szybki start, dużo itemów, ogarnąłem podstawową baskę, no wszystko szło zajebiście. Co prawda rozkminiłem, że serwer ma dwanaście slotów, ale już stwierdziłem, że skoro zacząłem, to skończę, więc dopóki czegoś nie porajduję, to zostanę. No i jeżeli chodzi o to, to wszystko oczywiście w następnym filmie. Dzięki za oglądanie do końca, pozdro dla was i elo.